To witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 3v3, ten potężny Arek bez mikrofonu i potężny Gerapson.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Cześć.
I gramy na Edwina, Drake'a i Wypłocha, a głosem Arka będzie Artur.
To się zgadza, dzień dobry. Sęk w tym, że mam stream od Gerappy, a nie Arka, ale chętnie pokomentuję.
Wszedł.
A któż to wszedł?
Dia.
Kto?
Dia.
Hello, Dia.
Hello.
Dobrze mnie słychać czy nie?
How are you, Dia?
Bo mogę sobie tego Majka dać bliżej, jak coś.
How are you feeling?
Mówcie. Ej, dobrze mi słychać?
Yes, you sound very great, Gerappa.
What you guys talking about?
We are talking about the game, but you can tell me about how you're feeling right now.
Oh, so yesterday I just got home from Disneyland.
You was on the Disneyland?
Yeah, I went to Disneyland for 3 days.
Wolno miał.
For 3 days you were in this
Dobra, ale dajcie nam
Tak.
party area?
pograć. Dajcie nam pograć.
Tak, bo teraz ten.
We are playing.
To co połowę gadacie. Right now.
Yeah, Dia, we are playing, but if you want, you can enjoy watching. I will try to help them win against Elvin Edwin due to he's so noob.
Okay, cool.
<clears throat>
Dobra, trzeba zrobić skauta, co mają na górze i na dole.
Ale spadek nie
Chłopie, najprostszy heros. Najprostszy. I napierdzielasz i wygrywasz. Jak Areczek Cukiereczek nie wygra tego solo minosem, to nie wierzę w miłość.
Muszę gniazdo zraszować. Też.
Tak, ale teraz już przestaję być tchórzem, a zamienia się w głos Arka.
Nie no, może nie będą mieli żadnych magów i nie będą harpie potrzebne.
Nie no, Edwin, normalne, że ja bym na jego miejsce robił. Każdy rozsądny gracz by zrobił do obrony.
Normalnie rozstawią się przed nami chłopaki, no.
Jak ja widzę, jak Edwin napierdala te pioruny, no to wykasuje ci całą armię. Trzeba mieć harpę na niego.
Mówisz to tak, z takim przerażeniem.
Nie no, bo już.
Kto jest niebieski?
Najlepszym rzucaczem speli w historii był chyba Kronos.
Edwin. Kryształ i złoto dodatkowe będzie miał. <clears throat>
I jeszcze był taki ziomeczek, który też miał takie potężne imię i też był zajebisty w spelach. Edwin ma lagi, dlatego nie ma takich dobrych speli. Edwin się zastanawia cały czas nad wyborem bohatera. Co ty myślicie, chłopaki?
Edwin to pewnie jest w innej grze.
Ciekawe, czy zrobią update.
Nie, nie gramy. Pojechali.
Jest klepsydra.
Tak, gramy.
Arku, napierdzielaj. Ja polecam 3 budować na starcie. Dobuduję zaraz mordy jeszcze jeden.
Nie ucz ojca dzieci robić, Artur.
Cinek, jakbyś chociaż raz ze mną wygrał 1 na 1.
Może by mi wygrał, gdybyś gry nie modyfikował.
Cinek, jak to jest, że dostałeś w pierdziel, stwierdziłeś, że a cheatuję, a prawda jest taka, że po prostu ty tam zagrałeś tak słabo. A inna sprawa, że to dostałem 1000 kasy chyba krychy od Gerapsona. Arku, uzupełnij najpierw złoto. Przed metalem. Bo ci będzie brakowało, jak będziesz robił bazylę, nie?
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Metal ci się przyda, ale za moment, jak będziesz już miał buffy.
Jestem panem śmierci.
I się zaczęło. Każdy siedzi skupiony.
Przynoszę wiedzę. Lękajcie się mnie.
Czuć napięcie w atmosferze.
Będziecie uciekajcie stąd.
<clears throat> Chyba najlepsze miejsce na orka.
Podeślesz mi jeźdźców na dół na początku, bo Drake lubi się bić herosem i bardzo mi wtedy pomożesz. Gerapson.
Masz nowe jednostki do
Co?
No podeślij mi jeźdźców, jak ci wyjdą pierwsi na dół, bo
dyspozycji.
Tak, ale to jeszcze nie ta, jeszcze nie ta.
Ty, bo oni mają na dole baśniaki, baśniak na dole.
Co, dwa waśniaki mają jednak?
Mają leśnego i baśniaka. Z tym, że Drake jest na baśniaku, więc trochę XD. Tego się nie da przejebać, panowie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jeszcze podeślę ci krychy za moment, Cinek, bo mam...
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Edwin dał w kryształ bardzo dużo. Bo on będzie robił druidów.
Oczywiście, że będzie robił, wy potrzebujecie harpii.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Nie no, ten Drake'u to jest taki irytujący.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Biega, łazi i skacze.
Mogę ruszać.
Tylko zobacz jego bohatera, Arek. Jeszcze, bo on najprawdopodobniej ma 10 w krychę. Tak, on ma tylko 10 w krychę. Ej, to jak...
U góry jest krasnal, bo biegacze są. To sobie poszedłem w łuki.
Tak się stanie.
Ja nie wiem, czemu ty robisz łuki na wysokim.
Nie robię, nie będę robił.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Kamień, kamień dajcie, chłopy. Jak macie oczywiście, bo to jest jebany ork.
Minot w kamień raz.
Twój bohater
Nie no, Minos to nie, no
A nie wszedł. Bazyl.
badania
Minos to mi nie będzie dawał. Poczekam.
Bazyl, daj kamienia.
Jeszcze 600 tylko i będę miał.
Ogólnie to idzie ci zająć środek i ci przejmuje środek, ale spokojnie, nie mam zamiaru z tym nic robić jeszcze przez 2 minuty, bo gram Minotaurem, jeszcze żadnej jednostki mi nie wyszedłem.
No, Arek. A, te pajacewskie kurwa spigany.
Dobra, sprawdź Herosa, Arek.
No idziesz spigany.
Daj Herosa jego. Herosa, okej, i daj staty jego. A nie, nie swojego, jego.
Badania zakończone.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Jeden piorun to wyjaśni później.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
No słuchaj, jak pójdziesz w olbrzymy, to olbrzymy ciężko zapiorunować, bo mają dużo hapsa.
Za Elanę! Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
I chyba szamani wygrywają na druidów, o ile się nie mylę.
Badania zakończone. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Pierdalaj.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Nie to porobić.
Twój bohater został zaatakowany.
Ogólnie wyszły mi pierwsze jednostki i już odbijam. Podejdę bazylami na środek, żeby sfarmić trochę kamienia.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku. Tak się stanie. Moja włócznia dosięgnie twojej duszy.
Brakowało mi takich gier. O jebany cwaniak se usunął armię, teraz to mnie wkurwił. Macie panowie trochę kamienia? Potrzebuję na tę czwórkę.
I poszło, ile się poszło jebać złota? 300 na start, 400 na kabel by poszło.
A co się stało?
No to co usunięcie jest tych spiganych tam 6-7. Jeszcze tam z dwa na dole przy metalu.
No to się Ale on to zrobił i to było moim zdaniem, przynajmniej z jego perspektywy, bardzo nie.
Badania zakończone.
Kryształ mogę komuś dać, bo mi zalega.
To ja chętnie szybciej się rozwinę.
Daję 500. Bo jakiś i tak nic nie robi, to...
A słyszeliście historię o niemym Michałku, który tak żuł gumę, że oślep.
Nie zna odpoczynku.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Koniec.
Tak się stanie. Zaiste.
No, robię orki.
Arek, przygotuj sobie parę tych budowniczych. A, czekaj.
Bardzo dużo kamienia potrzebuję.
Przygotuję teraz parę budowniczych do robienia kręgów, bo potrzebuję kręgi, żeby baśniaka wyjaśnić.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Zabijaj szybciej. Potrzebuję więcej mocy. Świeże mięsko.
Bohater nieprzyjaciela został zabity.
Dobra.
Przynoszę władzę.
Ale straciłem aż trzech tych. Jeszcze tego ognika upierdolę na koniec.
Strażnik lodu nie zna.
Dobra, ubity, cofam te jednostki.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Dobra, Cinek, weź tam na górze robi presję.
Drake'owi z...
Ja zaraz się będę wbijał w tego Edwina na środku, bo coś się panoszy. Lamusik.
Kamienia troszkę by mi się przydało.
O, nie dam, bo ja teraz muszę napierdalać. Oni teraz będą stresująco grać. Dajcie mi kamienia, robię drugą harpiarnię.
No nie mam właśnie w ogóle kamienia.
Daję jedną na dół, a drugą daję na górę, żeby robiły się harpie.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Pamiętaj, żeby nie atakować na dole Arek. Nie chcesz mu dawać kryształu. Oni tak czy siak są obciążeni kryształem, ale nie ma sensu im ten.
Tak się stanie.
Dużo lepiej jest zniszczyć Edwina. Masz już harpię Gerapson?
Dorobią się już z dwóch budynków.
Wspaniale. Bardzo pięknie.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Przepięknie.
Ja te ogniki jadę zniszczyć od twojej strony, Arek. Buffy do prędkości swoje robią.
Arku?
Idę te ogniki porobić.
Twój stream się zatrzymał. Dobra, już nie, już jest.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Dobra, straci ogniki chyba, albo część straci przynajmniej.
No musi, musi. Dobra, słuchajcie, ja czekam, aż mi szaman wyjdzie i się podpalam i wchodzę od dołu w Edwina. Weźcie go jakoś zajmijcie, przyjaciele.
Pajacy robi jednak, dobrze mówiłem.
A masz harpię?
Druidy uważaj. Ja robię, są już prawie.
Mogę ruszać.
No to stary, no pajace pajacami, ale tutaj trzeba, wiesz. Pokaż, co się dzieje na środku, Arek, bo już możesz się tam przesuwać.
Ja was spierdalam.
A, tam są druidzi. Podpal sobie minusy i mu ich ściągnij, póki możesz.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Mają jakąś złą rasę? Nie mają, czyli świętego nie robić.
Wiwerny są złe u wysokiego, ale oni nie mają.
Kryształu potrzebuję pilnie.
Kryształu ci dam.
Bardzo dużo.
300.
Dzięki, dzięki.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No Arek, słuchaj, jak się będziesz chciał wbijać w Edwina, to musisz mu ich wykosić, najlepiej jakimiś właśnie minotaurami czy coś takiego.
Za Elanę! Zaiste. Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Bo jak mu tego nie wykosisz, to ci skasuje armię i wtedy przegrywacie grę. Nie możesz sobie pozwolić na stratę armii.
Cinek radzisz sobie, nie? Na razie się nie podsyłam.
Na razie nie potrzebuję.
Wysyłam wojska na dół. Jakbyście mieli jeszcze... <laughs> Chyba nie będę tyłu już, bo bym Satyra kupił.
Macie metalu, a metalu macie? Z 300 na tiera?
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
I już nie daruję do końca bitwy.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Dawaj, dawaj, 300, 300 metalu.
Czy masz już harpię?
200, 200, mam już. Dajcie 200 metalu, zakolejkuję tiera.
To harpię na dół w tym momencie. Ja chcę się już bijać.
Cinek, masz 200 metalu?
Ja już mam armię, ja już chcę się bijać.
No. Daję.
Podsyłam wszystko z bazy i wbijamy się w Edwina na środku. Pamiętaj, żeby to wysłać, bo od tego Gerappa gra zależy.
Mogę ruszać. Mogę ruszać.
Proszę cię.
Mogę ruszać. Gotowy?
Badania.
Mam harpię.
Imię królowej.
No to, że masz harpię, to jedno, ale trzeba ją jeszcze użyć.
Za Elanę. Zaiste. Za Elanę. Mogę ruszać.
Arek poszedł AFK. Już po nas. A jednak żyje. Nieważne. Dobra, panowie, podchodzę i jest full essa. Podchodzę tymi trzema szamanami z tyłu, którzy stoją. Zaraz jak to możesz mi Cinek podpalić tych szamanów, to ja wtedy kręgami się wbiję w leśnego i pyk, pyk i go nie ma. A nie Gerappa na środku, Gerappa.
O.
Podchodzę szamanami na dole i wtedy jak podejdę, to podpalaj armię i wchodzimy w środkowego. I steruj tą harpią, to jest turbo ważne. Importanto maximus.
Gotowy?
Kurwa, zombie mi się wyjebali wszyscy.
Cinek, podchodź od góry, Cinek.
Ja nie mam armii, bo Muny raszuję.
Żeby... Ale to wiesz, podejdź tam jedną jednostką, żeby oni mieli takie, o mój Boże, coś się dzieje.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotowy?
To mu kamień zaatakuje.
Mogę ruszać. Zaiste.
Dobra, jestem, jestem, podpalaj, podpalaj i wchodzimy w środkowego.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Co?
Elanę.
Tak.
Zaiste. Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Czy harpię odsunę.
Za Elanę.
Shift B, Shift B.
Zaiste.
Ale to harpy, wiesz, dobra, atakujemy, atakujemy, atakujemy.
Za Elanę. Zaiste.
Nie w dolnego, w środkowego, tam jest baśniak!
Tak, bo pierwszy...
Za Elanę.
Nie chcesz, Arek.
Zaiste.
No to dawajcie, no, ale na piw niech poleci.
Badania zakończone.
Gotowy?
Arek to gdzie?
Mogę ruszać.
Ale mówiłem ci w środkowego, dawaj,
Arek, Arek!
Elanę.
dawaj w środkowego, w dolnego, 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 dolnego.
No dobra.
Dawaj, dawaj, spiorunuj mu to wszystko, bo kurwa lipa jest. No zajebiste, Arek, ale tak poza tym to nic nie zrobiłeś.
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niszcz wieżę, niszcz wieżę, to jest ważne.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Jak wieża padnie, to jest chillera.
Powróciłem z zaświatów.
Dobra, ogników dużo potracił.
No ja pierdolę, po co ten atak baśniaka, Arek?
Dobra, przecież to jest dopiero first run. Trzeba iść w olbrzymu.
Się zgadza, ale jak leśnego zabijecie, to baśniakowi się skończy krycha, a jak zabijecie baśniaka, to leśnemu się nie skończy złoto.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Zadzwonię po bitwie.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Zaatakuj harpiami u góry Hero.
Imię królowej.
Idę sobie środek wypełnię.
No, to jest dobry pomysł, żeby pełnić środek. Widzę, że Arek też w to idzie. Znaczy, ja w to idę.
Dobra, mogę olbrzymy robić.
A macie może krychę, żeby sobie tę piątkę zrobił?
Nic nie mam.
Dam.
Wszystko mi nie, stówy nie mam.
Nie, daj krychę na tę piątkę.
400.
Potrzebujesz więcej metalu.
A jeszcze trzeba snajperów robić.
Jaki kolor? Dobra, dałem.
Daję ci kamień, Gerapson. Zrób coś z tym. Dobra, robię tę piąteczkę.
Ja też kamień przejmę, bo mam handel.
Potrzebujesz więcej metalu.
<clears throat> Robię tę piąteczkę.
Za władcę księżyca. Za Lunariona. Zaiste. Za władcę księżyca.
Czemu tarany?
Królewski rozkaz Strażnika Księżyca. Królewski rozkaz Strażnika Księżyca. Królewski rozkaz Strażnika Księżyca.
Rób więcej bazyli. Mam dużo złota.
Królewski rozkaz Strażnika Księżyca. Królewski rozkaz Strażnika Księżyca.
Macie metalu?
Królewski rozkaz Strażnika Księżyca.
Nie, spalam.
Chwała Lunarionowi.
Cinek powinien sobie poradzić na tego krasnala i leśny też powinien zostać zdominowany. Ty też w sumie Gerappa powinien solo robić leśnego elfa. Pytanie tylko, czy Arek się podbije.
Zaraz, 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 zaraz. Ja będę przy środek wchodził, jest otwarty.
Za władcę księżyca.
Chcę poklikać trochę, bo później nie będzie czasu klikać.
W imieniu Lunariona.
Arek może w górę, w środkowego, co?
W imieniu Lunariona.
Harpiami.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Królewski rozkaz Strażnika Księżyca. Oddam życie za króla. Za Lunariona. Za władcę księżyca. Chwała Lunarionowi.
Harpie mam wszystkie na dole, cofam trochę. Połowę cofam.
Pięknie, Arek.
Bo ja potrzebuję, ja będę przy środek grał, bo ja nie mogę się skupić, kurwa, zniszczy mi jeszcze.
Oddam życie za króla.
Kurwa, many nie mam. Pierdolę. Bo tu taki piorun poleciał.
Słuchaj, on ma przy dolnej granicy te harpie, nie?
Co robi tymi szkarzełkami?
Królewski rozkaz strażnika księżyca.
No słuchaj, ja bym się tam wbił. Tam każda jednostka, jak zabijesz, to tak czy siak ci się opłaca. Harpie na środek wyślij z dołu.
Chwała Lunarionowi! Chwała Lunarionowi!
Dobra, ja będę wchodził już przy środek.
Dobra, wyślij harpie z dołu, Gerappa na środek. Bo tam są.
No są.
No to wysyłaj już, żeby szły.
Królewski rozkaz strażnika księżyca.
Cinkowi, to Cinek ma tam, no dobra.
I cyk, berek.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Gdzie tych harpi jest więcej? Dobra, jest wpis do harpi.
Możesz mu te karzełki skręgować.
Królewski rozkaz strażnika księżyca. Niech żyje król! Chwała Lunarionowi! Za Lunariona!
No powiem tak, no nie wyssałeś, Gerapson.
Idę munami na środek i ci pomogę, Gerappa, poczekaj, idę munami na środek.
No bo
I zaatakujemy razem.
I ja niszczę od dołu Edwina. Niszczę od dołu Edwina. Panowie, panowie! Pomóżcie mi w tej szczytnym celu.
Królewski rozkaz strażnika księżyca.
Potrzebujesz więcej metalu.
Skręguj te karły z tyłu. Skręguj je.
Daj Cinek też od mina.
No już moja armia dochodzi i już ten.
Królewski rozkaz
Co wam...
Zobacz, ile munów mam.
No pięknie. Widziałem wcześniej.
Robię tę piątkę, panowie, robię tę piątkę.
Księży rozkaz strażnika księżyca.
Arek.
Może się ta wieża wypierdoli? Nie, nie wypierdoli. To już tylko skończymy to teraz.
No, dawać, dawać środek, ciśniemy, ciśniemy, już podsyłam.
Oddam życie za królewski rozkaz
Idziemy na środku?
Tak.
Macie możliwość wysyłania krychy?
Tak, 500 masz. Dawaj, idziemy środkiem, Gerapson.
Za władcę księżyca.
No. Strasznie mało szamanów mam, kurwa, strasznie. Z ilu to się budynków robi? Dobra, bo ja odkolikowywałem. Strasznie krychy mi idzie.
Cinek, pójdź dobry wielostrzał nam idzie.
Chwała Lunarionowi. Jestem posłuszny.
Dobra, lejemy się z tym.
Pobuduję więcej aren, żeby...
Za Lunariona.
Pobuduję więcej aren, żeby spalić kamień i mieć więcej zabójstw.
Twoje oddziały zostały
Muny mi podpaliłeś.
Dobra, wchodzimy. Wiem, niechcące. Niech już się tłuką. Będą szybsze, o.
Nie wiem, gdzie są moje harpie tutaj.
Dosyłaj z bazy, Gerapson.
Możesz się... Arek, możesz się
Weź tam wielostrzał w
I Hero cofnij.
zniszczyć dolną wieżę.
te
Możesz zniszczyć dolną wieżę temu Drake'owi, podpal się.
Hero cofnij, Gerappa, bo masz na środku.
Ale tutaj masz się podpalić, dobrze. I dawaj wieżę, wieżę, od razu wieżę. Jedną i drugą. Masz na tyle obrażeń, żeby to zniszczyć.
Za władcę księżyca, królewski rozkaz strażnik. Jestem posłuszny. Za Lunariona.
No dobra, wszystkie budynki wokół zniszczyłeś.
Za władcę księżyca.
Nie do końca o to chodziło.
Wbijajcie, dosyłajcie na środek.
Tak, dosyłam.
Za władcę księżyca, królewski Za Lunariona, strażnika księżyca.
Dawaj teraz wieżę, wieżę, szamanami wieżę i minusami.
Totalnie, nie?
Czy ja mam caps locka włączonego?
Dobra, no i mówię to teraz. Może tą wieżę spróbujmy robić.
Nie mam.
Dobrze. Okej. No i teraz musisz się sfokusować, żeby zniszczyć kolejną wieżę baśniakową, jak już tak chcesz grać w ten sposób. Pozwól Cinkowi i temu Gerapsonowi niszczyć środek, a ty tego...
Weź tą wieżę na dole, co przeżyła. Dobra, ja tam już zakolejkuję.
Cinek, gdzie masz bije?
A robią się.
To dobrze. To mnie cieszy taka informacja.
Za władcę księżyca. Jeśli to pomoże.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wieżę fokus.
Za króla, za władcę księżyca.
Katapultą.
Kurwa, harpie cały czas się robią z trzech budynków.
Za władcę księżyca.
Berserk i... Albo skręguj go.
Chwała Lunarionowi. Za Lunariona. Jeśli to pomoże.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Żyje król. Królewski rozkaz strażnika księżyca. Za władcę księżyca. Za Lunariona. Za władcę księżyca. Jeśli to pomoże. Za władcę Za Lunariona.
Zniszczyłeś mu tą wieżę?
Za władcę księżyca.
Nie za dobrze. Ale dociskaj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Katapultami wieżę i broni katapult, tak w sumie.
Kończymy tego właśnie teraz. Tego leśnego raczej. I zaraz, i jak skończę albo ten, mida, to idę w dół, nie?
Musisz stanąć koło tego czymś, co strzela, bo on będzie w zasięgu.
Mam zbyt wielu ludzi.
Oddam życie za króla.
Harpie Cinek na razie z głowy ci odsyłam na dół, dobra?
Wielu ludzi.
Bo nie są potrzebne.
Masz zbyt wielu ludzi.
Dobra, w kogo teraz? W Krasnala.
W dół będę wchodził.
W dół. Nie, w dół.
W dół.
Złota potrzebuję.
Drake'a można dobić. Krasnal niech sobie gra, to Huan, to Huanowi można pozwolić
Tak.
Złota? Kto złota?
żyć, a Drake'owi?
Myśli, ja mam kurde 50, a idzie mi wszystko na snajperów.
Dobra, podpalę ci tutaj.
Ja mam szamanów. Nie, wiesz co, ja się boję zaznaczyć, kurwa, że tak zrobiłem kiedyś. Że szukam szamanów, kurwa, i mi wyjebał grę.
To dawaj. Dawaj, wchodzimy.
Wróg został pokonany.
Mam nadzieję, że tam Drake dostał soczystą <laughs> opierdolkę.
Wróg został pokonany.
Oddam życie za króla.
Dobra. Trzy kamienie to trzy kamienie, kurwa. Uwielbiam te strony z trzema kamieniami.
Masz zbyt wielu ludzi. Zwyciężyłeś!
No, oni harpi nie mieli.
Właśnie statystyki.